Syreny tu wyją, puka ktoś do drzwi. Ręce całe w mojej krwi, ale nie słyszę głosów ich. Chciałem żyć, lecz nie mogłem, to jest banalnie proste. Po co żyć, jak nie masz dla kogo starać się z całych sił przesypiać noce. Teraz widzę, że to koniec, stoję na skraju upadku. Muszę polec, dziadek mówi chodź tu podleć. Tęsknię dziadku za tobą bardzo, ale to jeszcze nie jest koniec. Mam misję być szczęśliwy, zanim znów rękę podam tobie. Podam wam swoje ręce na dłoni, nic nie szkodzi. Poddam się karze przeszłości, co ma mnie dogonić, to dogoni. Demony szepczą zrób to, gdy zbliżam pistolet do skroni. Jesteśmy pozorni, lecz niepozorni w życiu wolni. Odkładamy wszystko na później, czasem nie szanujemy tych, co za nas by oddali duszę. Docenimy ich, gdy nagrobek będzie sprawiać katusze. Smutek zakryje nasz uśmiech, a życia sens pozbawiony będzie uciech. Puka ktoś do drzwi, ręce całe w mojej krwi, ale nie słyszę głosów ich. Yeah. Jadę na sygnale, pamięć mogę mieć dość wąską, wciąż majaczę coś do siebie przy radosnej mnie tu wiozą. Ktoś krzyczy obok bardzo, że ten chłopak chyba zaraz tu umrze, a ja chciałem po prostu choć na chwilę się poczuć dobrze. Syreny tu wyją, puka ktoś do drzwi. Ręce całe w mojej krwi, ale nie słyszę głosów ich. Chciałem żyć, lecz nie mogłem, to jest banalnie proste. Po co żyć, jak nie masz dla kogo starać się z całych sił przesypiać noce. Teraz widzę, że to koniec, stoję na skraju upadku. Muszę polec, dziadek mówi chodź tu podleć. Tęsknię dziadku za tobą bardzo, ale to jeszcze nie jest koniec. Mam misję być szczęśliwy, zanim znów rękę podam tobie.